I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku taki troszeczkę temat pogadankowy, ale wydaje mi się, że całkiem przyjemny, czyli jaki wpływ będzie miał, mia, będzie miało wejście C S A dwa na rynek Steam. Także dzisiaj o tym dokładnie porozmawiamy, a ja zapraszam Was oczywiście bardzo serdecznie na stronę SkinsMonkey, bo na siedem i pół tysięcy subów, e, czyli tak, siedem tysięcy pięćset, e, będzie jakiś fajny konkursik właśnie, także e, warto się tym zainteresować. Oczywiście kod Kebus, odbierać sobie bonusik i pięć dolarków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent. Dodatkowo oczywiście masa fajnych skinów, także zapraszam, link do strony oczywiście macie w opisie. No i dzisiaj e, odcinek, no myślę, że pogadankowy, ale też wiem, że mm, no jak to się usłyszy z jakby z trzeciej osoby lub po prostu od kogoś innego, e, to czasami może to zmienić jakiś jakby pogląd na daną rzecz. Także ja sobie dzisiaj porozmawiam, a raczej po prostu poprowadzę wam monolog, e, jak ja widzę w ogóle wejście C S A dwa i jaki to będzie miało wpływ na rynek. Także zaczniemy sobie od rzeczy najprostej, najprostszej, czyli od piku graczy. E, kurczę, chciałem powiedzieć, że jest to rzecz pewna, no ale jak wiadomo, nigdy nie mamy pewności, e, a idąc tą drogą rozumowania i e, filozofii, można powiedzieć nigdy nie mów nigdy. Ale nie będziemy się w to aż tak zagłębiać, więc ja może po prostu od razu przejdę do, od razu, od razu, od razu, może po prostu od razu przejdziemy do rzeczy. Generalnie, jeżeli chodzi o C S A dwa, oczywiście, mm, no, będzie na pewno wzrost graczy. To jest coś, co możemy e, przewidzieć. E, no, tutaj bym spekulował, że będzie to pik. Wiadomo, bardzo dużo osób wróci do gry nawet z chęci, żeby zobaczyć, jak wygląda ich e, gra, w którą grali powiedzmy sprzed dziesięciu lat, e, jak wygląda w tej nowej odsłonie. Także będzie to na pewno wydarzenie wielkie. E, nie wiem, czy jestem w stanie do jakiego, jakiegokolwiek innego wydarzenia je porównać, także tutaj będziemy, jakby wejdziemy na nowy poziom, jeżeli chodzi o e, takie eventy, a w sumie nie jest to event, tylko tak naprawdę wydanie nowej gry. E, no wiadomo, jest to przekształcenie z C S G O, e, ale sam jest bardzo dużo zmian, które e, no nawet wyglądowo mają naprawdę duże znaczenie. E, a jeżeli mowa o wyglądzie, to oczywiście zaraz sobie przejdziemy do wyglądu skinów. No ale zostańmy na razie przy piku graczy, trzymajmy się tego, że pik będzie. E, jeżeli będzie pik, pik graczy, e, ludzi będzie więcej, to również oznacza, że skinów będzie więcej, supply, e, się po prostu zwiększy. E, ale co warto zaznaczyć, ubyje na, e, ubędzie na pewno skrzynek na samym początku, e, bo ludzie zaczną masowo pewnie otwierać takie rzeczy i osoby, które mogą sobie pozwolić na jakiś mały opening, zaczną skrzynki wykupować. E, osoby bogatsze będą robiły to masowo, osoby, które chcą sobie otworzyć dwie skrzynki, otworzą sobie dwie skrzynki. To nie ma znaczenia, generalnie skrzynki będą otwierane. E, I póki gracze nie będą grać, żeby dropić te skrzynki, mm, no to tutaj zacznie się naprawdę problem z supplyem, jeżeli chodzi o skrzynki. Więc moim zdaniem celowanie w skrzynki jest trafną inwestycją i ja już to mówiłem wiele razy.
E, czyli skrzynie pokroju skrzynia rewolweru, skrzynia pryzmatu dwa, skrzynia klacz. E, to są skrzynie, które już są w rare e, puli dropów i one generalnie wypadają rzadko, więc szansa na to, że przez najbliższy tydzień ich przybędzie, będzie minimalna. E, I sprzedaż ich w piku grywalności, w sensie w piku grywalności, e, w piku graczy, e, będzie całkiem rozsądna i przy tym największym boom, e, chwilę po wzrostach, będzie to moim zdaniem najlepszy moment. Oczywiście play skiny również wzrosną, będzie o wiele większy popyt e, na skiny pokroju, no nie wiem, A K Neonowa Rewolucja, tak jak tutaj mamy na przykład A K Asimov, A W P Gałęźnica, czyli takie klasyczne playskiny, które po prostu ładnie wyglądają i ludzie chcą, chcą nimi grać. Tutaj stanie się dokładnie to samo, bo zanim ludzie przybędą z nowym supplyem i otworzą skrzynki, no to chwila minie. Generalnie z większością itemów tak będzie, z naklejkami wydaje mi się, że też będzie podobnie. Zobaczymy jeszcze, jak pójdzie promocja, jeżeli chodzi o Paryż, także tutaj jeszcze się wstrzymam trochę od zdania, ale generalnie wszystko to tak widzę. Dajcie znać, co wy sądzicie i w razie pytań komentujcie. Trzymajcie się i cześć!